Kolor lub die. Let's go. Więc tak, witam was bardzo serdecznie w nowej giereczce na Robloxie. Czyli tak jak wcześniej powiedziałem, Color or Die. Przez tutaj, tak to widzicie, stworzył go tutaj, o, ten człowiek. Yy, no, trochę jest mało osób, ale to zobaczymy. Ucieczka, by odblokować. Okej. Jak grać? Ukryty, martwy, martwy, okej. Co teraz? Nie wiem. Strefa bezpieczna. Oj. Dobra. Też będą? Też powinni być kolorowi, okej. Jest fioletowy. O, tutaj mam jeszcze jeden, okej. O, tutaj coś jest. Jakiś czerwony. Aha. Dobra. To jest coś po rosyjsku. Dobra. O, jest. Aha. Dobra, teraz mamy... Yy, tu coś. O, drugi. Fajnie. Się przyda. Czerwony, pomarańczowy nie mam. Nie mam, nie mam na razie. Mam tylko niebieski, zielony też nie mam. Yy, różowy nie. Dobra, lecimy dalej. Zostaw mnie! Bo nic nie zrobiłem. Blet. No nie. Jestem w czarnej dupie. Co? Aha.
No to sadgę, widzowie. Więc próbowaliśmy. Dobra. Ucieczka. A, to musimy teraz tutaj. Dobra. Okej, dobra. Czyli co, lecimy jeszcze raz. Z tym samym. Czyli tak by mnie nie złapał, okej. W taki sposób. Warto wiedzieć. Tutaj już odblokowałem. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Tutaj też byłem. Dobra. Czyli musimy... Jak, co to za koło? A, okej. Poczekajcie sobie po... O, zrobimy coś takiego. Darmowe kręcenie i... O, jedno życie. PogChamp. Wiadro. Okej. Ślady. Czyli wszystko jest za Robuxy, jak teraz widzę. No a jak? W sumie to Roblox. Oj, oj, oj. O, tu było właśnie, tylko gdzie był teraz ten czerwony? Tu był. Okej, dobra. Musimy teraz wrócić się. Mogę pójść? Nie pójdę. No nie pójdę stąd. Uwięził mnie, widzowie. Dobra, dobra. Dobra, uciekamy stąd. O. Aha, dobra. O. O, shit. Okej. Tam jakiś następny kolor jest.
O, jest. Okej. Spawn? Nie. Okej. Dobra, idziemy dalej. Teraz pomarańczowy będzie mógł mnie chronić. Ale nie widzę, widzowie moi, gdzie jest ten pomarańczowy. Dobra, idziemy do bezpiecznej strefy. A, okej. I będziemy szukać. Idziemy z jakiś H H, podłoga dwadzieścia, piętnaście. O, tu jeszcze jest. Się przyda. Dobra, idziemy tam. Niebieski. Mamy siedem minut, więc niebieski. O, tu coś jest jeszcze. O! Jesteś w połowie zrobienia, to fajnie. Nie wiem, co tu jest. A, okej. Dobra, musimy się cofnąć. O! Okej. O, shit. Fioletowe. Holender. Chcę pomarańczowe, nie chcę zielone. Mogę? Czy nie mogę, bo sam nie wiem. Tutaj to nie. Aha, okej. Tutaj już byłem. Tu potrzebuję... To jest ten potwór, widzowie. Jestem... Teraz zobaczyłem czwarty, o tutaj, o. O tutaj. Chapter wins. O, chłop ma zielony. Nie. Ale fart. Ale fart, widzowie. Się trafiło. Ale krąży... Krąży... Co jest? No tego to bym się nie spodziewał po tej grze. Zwariowanej grze.
Oho, już gdzieś jest, bo już widzę te jego rysy. Żeby mnie... Jezu Chryste, się wystraszyłem. Bezpie... Bezpieczna strefa, no gdzie jest ten pomarańczowy? Bo się zaraz wkurzą. Proste po prostu, widzowie. Dobra. Idziemy tędy. To jest czerwony. Jest tam! Jest tam! Jest tam. Dobra. Dobra, tutaj już byliśmy, tylko teraz... Okej. Szukamy dalej. Yy, pomieszczenia. Niebieski, nie chcę niebieskiego. Tutaj mamy to przejście. I co teraz? Gdzieś jest. Bo widać jego ślady. Okej. O, tu coś, co, tutaj coś jest jeszcze. Okej, dopiero teraz zauważyłem. Fioletowy. Fioletowy. Dobra, niebieskiego nie mam. Idziemy tędy. Może się uda gdzieś znaleźć ten wreszcie pomarańczowy, bo już długo szukam. Długo szukam. Żółty. Żółty. Milimetry. Milimetry, widzowie. Żółty. Czerwony. Dobra. Oni nawet nie wiedzą, żeby... O! Dobra, jest. Żółty. Żółty gdzieś tam był. Fiolet...
Nowa akcja. Zaryzykowałem. I tak wyszło, dobra. siedem na piętnaście do tego nie potrzebuję. Gdzieś to to było, bo pamiętam. Niebieski. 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 Dobra, idzie za czerwonym, to dobrze. I za czerwonym, idź, idź, tak, tak, tak. Mm. Hm? Byłem tu, czy nie? A, byłem. Okej. No jak tu mnie zabił, no to się nie dziwmy. Hmm, to nie. No gdzieś było, gdzieś biło, tylko gdzie to było? Teraz. Dobre pytanie. Tu było to. Tu był czerwony. Ci żółty był gdzieś tam dalej. Albo gdzieś na jakimś zakręcie. Albo źle szukam. O, tu mnie jeszcze nawet nie było. O, zielony, to tego nie chcę. Żółty, fioletowy, no nic nie mogę znaleźć, no. Czemu nie mogę znaleźć mojego koloru? Dobra. Poszedł. Huh. Już kolejny raz. Niebieski. A tam na górze to... To co, byłem? Okej, czyli mój jakiś labirynt tu jest, jak się wchodzi. Czyli... Gdzieś tam powinien być jakiś... Ten, ale nie jestem pewien. A nie, może po prostu jak się spada. To trzeba cyk, cyk. Okej, czy może stąd? Trzeba dwa razy w lewo. Czyli trzeba tak, tak. Znowu to samo, znowu problem. Och, dobra. Na razie kończymy pierwszą część, druga na pewno się pojawi, jak zostawicie pięć łapek, albo jak będzie minimum sześćdziesiąt wyświetleń. Minimum, to wtedy będzie druga część. Ja się tutaj z wami żegnam w tym miejscu. No i do drugiej części pamiętajcie, aby pięć łapek lub sześć, albo sześćdziesiąt wyświetleń i to będzie tyle. No i możecie podbijać, żeby był, żeby był szybciej ten film, więc to będzie na tyle, widzowie. Cześć, cześć.